Dobry wieczór. Na początku gorący temat, rynek i ceny.
Powoli spadają ceny nabiału mięsa i wędlin. Za bardzo wyprzedziły inflację i możliwości naszych kieszeni. Zalegające masło i zieleniejące szynki zmusiły i producentów, i handlowców do większej elastyczności. Przy czym pierwsi skapitulowali producenci, bo handel zmniejszył zamówienia. Na przykład dziś w Łodzi z samochodu Okręgowego Przedsiębiorstwa Przemysłu Mięsnego nr 3 można było kupić kiełbasę żywiecką o 1400 zł tańszą niż w sklepie, szynkową wołową o 2200, polędwicę o 5000. W gdańskich placówkach Społem schab ma kilka cen, od 11 400 do 15 50 zł za kilogram. W Gdańsku i Krakowie handlowcy biorą najwyższe marże. Może do spuszczenia stonu zmusi ich taka konkurencja.
Między Sopotem a tutaj jest duża różnica, 1000, nawet 2000.
Na kurczakach 700 do 900 zł.
No, na kurczakach, ale na wędlinie, proszę panią, na polskiej, w tym Sopocie 2000 różnicy było.
W jaki sposób pan zdobywa towar?
Ja zdobywam w ten sposób, że jadę do producenta prywatnego, biorę taką partię informacyjną. Jeżeli klienci sobie chwalą, to jadę na następny dzień, biorę większą ilość. W ten sposób to załatwiam. Oczywiście musi być jakość i cena odpowiednia.
Ale ma pan świadomość, że pan trochę taniej sprzedaje? Jak to się kalkuluje panu? Czy to nie są straty dla pana?
Panie, mnie się kalkuluje to w ten sposób, że po niższej cenie więcej klientów dla mnie jest po prostu zajęcie cały dzień. Ja wychodzę z tego założenia.
Najdroższą szynkę sprzedają w Krakowie po 23 750 zł i schab po 17 400. Najtańsze zrazy można przygotować w Gdańsku. Tam producenci obniżyli cenę wołowiny o 10% i kilogram wołowego bez kości kupimy za 8850 zł. O obwoźnej sprzedaży masła już informowaliśmy. W sklepach drogie, bo do 3840 zł za kostkę chłodniczego w stolicy. Po drugiej stronie ulicy z samochodu już tylko za 2400. W naszym koszyku niepokoi cena tłustego twarogu. Ten wyrób ma najwyższą wśród nabiału marżę 25% w Krakowie i Warszawie, 20% w Gdańsku. Tanieje dolar. W Katowicach sprzedawano go po 7700, w stolicy poniżej 8000.